Hej, witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale i znowu wracamy do filmów z zawodów. Jako pierwszy jedzie Olimp, ze względu na to, że nasz przyczepa nie nadaje się do wożenia dwóch koni naraz.
Jej, jej, trzeba ci podciągnąć. Małe nóżki masz.
Jaki kucyś!
Jest to też pierwsza od dawna podróż Olimpa, pierwsza zresztą na zawody, więc jakby w pewnym sensie mnie to mogło stresować. Na pewno stresowało mnie to bardziej niż sama N-klasa z Queen, ponieważ nigdy nie było sytuacji, w której ja przywiozłam go w jakieś nowe miejsce i od razu na niego wsiadałam.
Tak mnie wymiział, blisko.
Poć, poć. Pańk.
<laughs> Podniósł nogę.
Top.
Ma większy stopy niż Queen.
No taki stopka z ciebie.
Trzeba pójść pod innego, bo on się nie mieści.
Ale inne ochraniacze, czy co?
Innego koloszka. Krzyczy. Pe, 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 pe. Do tyłu.
Pańk. <laughs> Take this off.
A tak prezentują się młode konie, które po raz pierwszy mają na sobie tylne ochraniacze, a dokładniej Olimpowi bardzo nie leżały kaloszki, tylne ochraniacze jeszcze jakoś tam mógł przeżyć.
Mamy to.
Brawo, grzecznie.
Ogólnie młody nie wchodził tak od razu, od razu do przyczepy i na początku był bardzo zestresowany, tupał i tak dalej, ale jak już chwilę pojechał, to już nie było z nim żadnego problemu. Sam początek na terenie zawodów był dosyć średni. Olimp generalnie był bardzo zastrachany już w samym boksie, no bo to jest nowe miejsce i to są jego pierwsze zawody. Mimo wszystko dało się go osiodłać. I na sam teren zawodów też zostałam po prostu wprowadzona przez trenerkę, na, na oglądanie parkouru zostałam wprowadzona, ale po jak już się go wprowadzi, to potem zostałam puszczona i mogłam już normalnie jeździć. To nie było już żadnego problemu, on nigdzie nie odskakiwał, nie odróżniał się w ogóle od innych starszych koni. Na krzyżaku mieliśmy zmieniać nogi, jako że na jednej przeszkodzie mi to nie wyszło i pojechałam dalej w prawo, no to ten krzyżak był pojechany jeszcze raz, ale ogólnie nie chciałam go też tym zamęczać. A niektóre tła filmików muszą zostać wyciszone, ponieważ w tle rozmawiali moi znajomi.
To ma nazwy specjalne. To jest stacjonata, to jest okser, a to chuj wie.
Aha, super.
Nie pamiętam.
Olimp zachowywał się wzorowo, żaden skok nie robił na nim wrażenia, żadna przeszkoda nie robiła na nim wrażenia, żadnych zrzutek i wyłamań na rozprężalni, wszystko skakał, co tylko tam stało.
Nie, ci rodzice, kurwa, jedna matka powiedziała do dziecka, że ona już nigdy nie pojedzie, jak teraz nie pojedzie idealnie. No i to dziecko, wiesz, no, no, przyjechało zajebiście dobrze. E, chyba nawet miał pierwsze miejsce przez jakiś tańczym. Pod tytułem robi bardzo naprawdę pyszne drinki.
Dobra, czekam.
E, I już jest wybrana, że będzie pina colada. Dobra.
Zobaczymy, jak spada.
No nie, nie mów tak.
No i przyszedł czas naszego pierwszego startu.
Nie no, no.
Ja myślałam, że będą jakieś wyłamania, ponieważ on, jak oglądaliśmy parkour, trochę się na to patrzył, trochę się kręcił, ale okazało się, że to jednak taki stres po przyjechaniu na nowe miejsce.
Przygotowany także.
Taka sytuacja, która nigdy nie powinna mieć miejsca. Kochani, jeśli rozprężacie się w trakcie kogoś parkouru, nie zajeżdżajcie mu najazdu, ponieważ jak było widać, koń dopiero fulę przed przeszkodą skupił się na tym zadaniu, które ma wykonać.
Aj. Eee, wiesz co, zwykle nie. No bo wiesz, oni ogarniają już tego, nie? Potrafią jeździć, więc tak. Eee, wiedzą, co i jak poćwiczyć.
Jako że mimo, że to był mały konkurs, to to nie był konkurs dokładności, a był to konkurs dwufazowy, to Olimp nie dostał się do drugiej fazy i nie miał szans, żeby wystartować w dekoracji.
Trochę tak.
Gdyby to był konkurs dokładności, to liczyłby się też nasz drugi przejazd, a w drugim przejeździe już wszystko było poprawione.
I zawodniczka
Dobra. No koniec.
zakończyła przejazd w pierwszej fazie.
Bo tak.
Dziękujemy bardzo.
Mamy półtorej godziny jakoś. Dobra.
Mieliśmy półtorej godziny, żeby go ogarnąć, zapakować i tak dalej, a ja jeszcze siedziałam na koniu. Musieliśmy to zrobić, ponieważ musieliśmy jechać po Queen, a mimo wszystko on musiał być zmieniony w liście startowej na ostatnie miejsce, a jak przyjechałam z Queen, to ona też musiała być zmieniona na ostatnie miejsce, ponieważ wszystko było na wariacko na ostatnią chwilę. A to wszystko dlatego, że sypnął mi się transport, który dałby radę przewieźć dwa konie. Mimo wielu niedogodności uważam za start na Olimpię na bardzo udany, mimo tej jednej zrzutki, którą w pewnym sensie mogła być moją winą, ale w pewnym sensie, tak jak wam przedstawiłam, ogarnijcie się, jak chodzicie na czyimś parkurze, a jeśli nie potraficie się ogarnąć, to lepiej chodźcie gdzieś pod bramką. Pomijając ten jeden wypadek przy pracy, to sam parkour już drugi był bardzo udany, wszystko było cacy i bardzo mi się podobało.
A kiedy jest druga? Czy już leci?
I swoją drogą jest to taka duma, że koń, którego no, w pewnym sensie mogłam poniekąd zajeździć, ponieważ on był naprawdę zielony, kiedy go kupiłam. Koń, którego wyszkoliłam, koń, który miał pode mną pierwsze skoki, teraz jedzie pode mną pełny parkour na zawodach. To jest naprawdę duma.
Uhuhu. Nie rzuciła? No. Miadzio.
Pozwoliłam sobie nie nagrywać takiego końcowego ogarniania Olimpa, pakowania i tak dalej, ponieważ mieliśmy naprawdę mało czasu, a w samej stajni spędziliśmy może dwadzieścia minut, w którym wyciągnęliśmy konia jednego i wpakowaliśmy drugiego. Ledwo, ledwo dojechaliśmy na oglądanie parkouru, więc Dawid, który parę razy siodłał konia w swoim życiu, musiał osiodłać mi konia, a ja biegłam z trenerką oglądać ten parkour. Zawsze jak przesiadam się z Olimpa na Queen, to czuję się, jakbym siadała po prostu na ziemniaka, na taką krowę, na bardzo ciężkiego konia, mimo że Queen po prostu jest trochę mocniejszej budowy, to po przesiądzięciu się z naprawdę małego, chudego konika to robi wrażenie.
I startujemy z klasą P, która poszła nam też całkiem dobrze. Mimo wszystko jestem bardziej dumna z klasy wyższej, co trochę Wam zaspoileruję. Tutaj miałam wykonać skrót i przejechać przed niebieską przeszkodą. Mimo wszystko właśnie o nim zapomniałam. Zapomniałam tutaj w tym przejeździe o dwóch skrótach i przez to mój czas nie był aż tak dobry. Starałam się po prostu trzymać dobre tempo, a Queen zresztą bardzo to cieszy. Ona lubi już na wyższych przeszkodach zarzucić dobre tempo i po prostu to jest jej żywioł. Kolejny skrót miał być teraz po najechaniu na tą przeszkodę. Miałam szybko tutaj jak tylko mogę w lewo zakręcić, a ja w ogóle zapomniałam o trasie. I teraz sobie przypomniałam, o Jezu, przeszkoda stoi tutaj, muszę jechać tutaj.
Zero.
Między P a N była spora różnica czasu, niestety. Musieli tam przygotować ten parkour, mimo że taki sam trzeba było wygładzić i tak dalej. Jeszcze my nie byliśmy jako pierwsze w liście startowej, więc między nami było parę koni. No i musieliśmy chwilę postępować, Queen miała jakieś dwadzieścia minut odpoczynku i potem znowu parę skoków przypominających, żeby nie było, że wjeżdżamy na parkour tak heja.
To ostatecznie ją odbierze, a przygotuje się jako następny, wystartuje się z numerem piątym D.
No i jedziemy klasę N, gdzie moim zdaniem te przeszkody już są tak wyraźnie wyższe i teraz można powiedzieć, że robią jakiekolwiek wrażenie, ponieważ moim zdaniem wcześniej wyglądały bardzo przyjaźnie, a teraz już trzeba było się postarać, żeby nie zrobić jakiejś gafy. No i jak może zwróciliście uwagę, skrót mi znowu nie wyszedł od dwójki do trójki, ponieważ znowu zapomniałam, za późno o tym ogarnęłam, weszłam za mocnym skokiem i tak dalej. A jak chodzi o ten drugi skrót, którym ostatnio zapomniałam trasy, czyli od tej przeszkody, którą teraz będę skakać do tej następnej, tak znowu zapomniałam trasy. I znowu pojechałam gdzieś daleko i potem byłam jak, o Boże, o Boże, przeszkoda jest tutaj, muszę zawrócić. A mimo mojej jazdy dosyć szalonej, to udało nam się zająć czwarte miejsce. I wyglądało to bardzo smutno, ponieważ pierwsze, drugie, trzecie dostało takie tutaj pucharki, dostało takie rzeczy, które się prze, przez ramię zakłada, Jezus Maria, nie pamiętam jak się nazywa, wstęgę. Stały takie wstęgi i tak dalej, wszyscy byli tacy wypieszczeni i stałam tam ja. I ja nic nie dostałam, w sensie dostałam flow. I jakby was zastanawiało, czemu są cztery miejsca i trzy konie, to widzicie dziewczynę po lewej, która zajęła pierwsze i trzecie miejsce. Zresztą bardzo zasłużone.
Miejsce czwarte. Julia Wieczorek na koniu Queen Maxima.
No a poza Flo dostałam oczywiście jeszcze uścisk dłoni sponsora, który był po prostu właścicielem firmy sponsorującej te nagrody w tym konkursie. I tym akcentem mogliśmy rozpocząć rundę honorową.
O rundę honorową, a Państwa o gorące oklaski w rytm muzyki. Gorące brawa Alicja Poniatowska, Sandra Stańczak-Kwiatkowska, Julia Wieczorek.
No i tym pozytywnym akcentem też kończymy ten film. Widzimy się w następnych i pa pa!
Sandy! Sandy!